Północ, sen w ochłonach się łamie, wszechpotężna jest pamięć.
Z pamięci rodzi się wolność. To już osiemnaste spotkanie z pieśnią i poezją patriotyczną, która odbywa się w naszej szkole. Zespół Szkół Ponadpodstawowych wraz ze Stowarzyszeniem Razem Dzieciom realizuje projekt powiatowy pod nazwą Rocznica Odzyskania Niepodległości inspiracją do rozwoju kulturalnego młodzieży powiatu buskiego. W ramach tego projektu odbył się konkurs pieśni patriotycznej zorganizowanych dla szkół podstawowych. Wzięło w nim udział dwudziestu sześciu uczestników z sześciu szkół. Dzisiaj wraz z uczniami Zespołu Szkół Ponadpodstawowych wezmą udział i przedstawią swoje utwory laureaci tamtego konkursu. Jak co roku zapraszamy kombatantów, zapraszamy byłych żołnierzy zawodowych, zapraszamy przedstawicieli urzędów, instytucji, którzy związani są z tym środowiskiem, mają wpływ na to, co się dzieje w Busku-Zdroju.
Spotykamy się dzisiaj po raz osiemnasty na spotkaniu z pieśnią i poezją patriotyczną. Hasłem tegorocznego spotkania są słowa: z pamięci rodzi się wolność. Jesteśmy zachwyceni, że tak licznie młodzież uczestniczy corocznie w tym święcie i tak chętnie przychodzą goście, kombatanci, mieszkańcy Buska. Jest to niezwykle ważne święto, jest to spektakl artystyczny, który tworzą y, uczniowie, ale również widzowie. Wszyscy uczestniczą w śpiewaniu pieśni patriotycznych z pokolenia na pokolenie. Przekazujemy sobie właśnie pamięć o dawnych czasach, która tworzy współczesny patriotyzm młodego pokolenia.